Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie drugi film z serii Back to School, czyli haul z zakupami, haul z przyborami do szkoły. Ja generalnie bardzo lubię oglądać takie filmiki i z tego co wiem, Wy również. Jak coś, sorki za jakieś głosy w tle, jakiś płacz i tak dalej, ale moja siostrzenica, która ma 2,5 roku, lubi krzyczeć, lubi płakać, więc wiecie, o co chodzi. Więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy do filmiku. Jeszcze takie podstawowe informacje, jeżeli mnie nie obserwujecie, nie oglądacie, to pewnie nie wiecie, ale ja idę do drugiej klasy liceum po gimnazjum, czyli idę tym rocznikiem normalnym, że tak powiem, z tą starą reformą. I przez to, że idę do drugiej klasy, odeszło mi wiele przedmiotów i zostały mi tylko te jakby maturalne, no i tam jeszcze dodatkowy język, u mnie to jest rosyjski, WF i psychologia, ponieważ jestem w klasie psychologiczno-społecznej i rozszerzam polski, biologię i WOS. Więc dobra, przejdźmy do przyborów. Więc zacznijmy od plecaka. Ja mam taki plecak z Nike'a. Ja mam go, to będzie już mój trzeci albo drugi rok, nie wiem. Kupiłam go chyba do trzeciej gimnazjum, ale w trzeciej <laughs> gimnazjum nie chodziłam do szkoły, więc nie wiem, szczerze nie pamiętam, ale na pewno to będzie drugi rok. Dobra, nieważne. Na pewno to nie jest mój pierwszy rok, o tak powiem. Miałam go wcześniej, w pierwszej liceum na pewno. A teraz już przejdziemy tak jakby losowo, więc pokażę Wam taki jakby pojemnik do śniadań, do jedzenia do szkoły. Ja teraz bardzo chciałabym kontrolować jakby to, co jem i brać głównie rzeczy z domu, ponieważ wcześniej jak chodziłam do szkoły, to czasami kupowałam bułkę słodką, czy po prostu jakąś gotową kanapkę i tak dalej. A teraz będę wolała sobie jeść jakby rzeczy przygotowane w domu. I tu jest taki pojemnik, który jest z firmy, tutaj Wam się gdzieś pojawi nazwa, bo nie wiem, jak się to wymawia i nie chcę tego wypowiedzieć źle. A jeszcze na wstępie powiem, że wszystkie rzeczy, które kupowałam oprócz plecaka, są kupowane w sklepie Selgros. I cen też Wam nie podam, ponieważ ja nie patrzyłam w ogóle na ceny, jakby byłam na zakupach z moim tatą i on mi powiedział, że mam kupować to, co chcę, więc jakby nie patrzyłam na ceny. Więc w tym pojemniczku znajduje się, już za chwilę Wam pokażę, znajduje się taki jakby pojemniczek na jakiś sos. Mi to raczej potrzebne nie będzie, bo raczej nic nie będę brała, co będzie mieć sos.
Dalej są tutaj takie sztućce i sztućce wydaje mi się, że też nie będą mi potrzebne, ale jeśli chodzi o łyżkę, to w sumie spoko, bo na przykład, nie wiem, będę chciała sobie wziąć jakiś serek, jakiś jogurt, coś takiego. Chociaż widelec w sumie też, bo może jakąś sałatkę sobie zrobię, albo kupię jakąś sałatkę, nie wiem. W każdym razie chciałabym teraz, że tak powiem, no bardziej zwracać właśnie uwagę na to, co jem, więc będę mogła sobie to kontrolować. I tutaj jest taka jakby wkładka i w środku jest zwykły właśnie pojemnik, mój pies, zwykłe pudełko i to się wkłada. Tutaj jest ten pojemnik na sos, sztućce i się zamyka. Bardzo możliwe, że na przykład na zimę dokupię sobie jeszcze jakiś pojemnik na kawę, w sensie jakby ja kawy nie piję, ale po prostu jakby na herbatę, po prostu taki termos, taki kubek, ale też nie wiem, ponieważ nie wiem. Dalej mamy piórnik i piórnik kupiłam sobie taki fajny fioletowy, tutaj z niebieskim i on jest mega fajny, bo czekajcie, wyjmę te rzeczy. Śmieci. Ma tak jakby tutaj taką dosyć dużą kieszonkę. Tutaj się otwiera i tutaj ma się, widzicie, taki zameczek, więc tutaj jakby do dodatkowej kieszonki mogę coś sobie włożyć. Oraz tutaj ma jeszcze taką siateczkę, więc do tej siateczki również coś sobie mogę włożyć. Może to być też jako jakby taka dodatkowa kosmetyczka, w sensie, bo tutaj zmieszczę jakieś rzeczy. Więc tak, <laughs> przejdźmy dalej. Dalej mam takie urocze różowe opakowanie na legitymację. Dalej mam takie zwykłe taśmy klejące. Następnie wzięłam takie bardzo fajne pastelowe flamastry. Na początku wzięłam jakieś flamastry z Bika i takie, wiecie, zwykłe jakby kolory, nie pastelowe, ale później zobaczyłam je i one skradły moje serce, bo teraz bardzo chciałabym prowadzić ładnie zeszyty, więc wydaje mi się, że te pastelowe flamastry mi w tym pomogą. Następnie długopisy. Kupiłam jeden taki zwykły długopis oraz trzy takie długopisy i patrzcie, one są zabawne, mają bardzo zabawny ten, no, opakowanie, nadruk, nie wiem. Tutaj trochę byłam gapą, ponieważ kupiłam sobie opakowanie ołówków z Bika z temperówką i z gumką i kupiłam jeszcze gumkę oddzielnie. Jakby okej, bo przydadzą mi się, nie wiem, na następny rok i w ogóle, więc za rok nie będę musiała kupować, no ale trochę mogłam zaoszczędzić, w sensie mój tato mógł <laughs> zaoszczędzić. Dalej mam takie kolorowe spinacze na moją jakby tablicę. Nie wiem, czy wiecie, ale ja jakby nie mam tablicy korkowej, a mam taką metalową jakby siatkę, nie wiem, takie metalowe coś po prostu i można przyczepiać spinaczami. I ja sobie kupiłam takie fajne Kolorowe. I dalej jest taka różowa, wyginająca się linijka. I kolejna rzecz to są takie koszulki. No i w sumie co mam mówić więcej, koszulki. Przejdźmy do zeszytów z tego powodu, że ja w tym roku mam tylko właśnie te przedmioty maturalne plus język i WF. To mi w tym roku nie było potrzebne jakoś bardzo dużo, wiecie, tych zeszytów. Szczególnie, że zostało mi kilka zeszytów jakby z poprzedniego roku szkolnego, ale i tak kupiłam nowe, żeby tamte były jakby zapasowe. Więc zacznijmy od historii. W sensie to jest zeszyt, napis historia. W tym roku historii nie będę miała, tylko historia i społeczeństwo, czyli HIS, ale i tak to nie zmienia faktu, że to jest w jakiś tam sposób historia, więc mam zeszyt do historii. Kolejny zeszyt do angielskiego, taki jakby przedmiotowy, bo tu jest napisane angielski. Co mi się spodobało w tym zeszycie, w ogóle jest mały, w sensie ma 60 kartek. Ale co mi się spodobało w tym zeszycie to, że jakby o tutaj na marginesach są po prostu jakby alfabetycznie różne słówka przetłumaczone, przeróżne, a na końcu są tak jakby czasy. W sensie nie są chyba wszystkie, albo i wszystkie, ale są jakby opisane czasy, co jest mega fajne w sumie, może być taką powtórką, nawet mogę sobie powtórzyć to przed pójściem do szkoły, żebym coś tam już pamiętała. Więc wydaje mi się, że to jest mega fajna opcja. Dalej mam dwa zeszyty z polskiego. Wzięłam dwa z tego względu, że ja rozszerzam polski, będę pewnie bardzo dużo pisała i są 60-kartkowe niestety, ale one też mi się podobają i też są takie typowo przedmiotowe, ponieważ tutaj też z przodu na okładce i z tyłu na okładce i również na marginesach są tak jakby takie, można powiedzieć, ściągawki. To jest naprawdę bardzo fajne, ponieważ jak będę się uczyła, nawet będę siedziała na lekcji i będę sobie coś tam pisała, to mogę zerknąć po prostu sobie na te marginesy i mogę zerknąć sobie na te... Jezu. Mogę sobie zerknąć sobie na te marginesy i po prostu sobie coś, wiecie, przypomnieć. Więc to jest naprawdę mega fajna opcja. Dalej mam kolejne zeszyty z taką, wiecie, twardą jakby oprawą, tylko że to jest taka zwykła jakby, a to jest taka eko, to ma, tu jest napisane eko, to jest taki, ma bardzo fajny jakby mięciutki materiał, że tak powiem. I dalej mam takie zeszyty kołowe i jakby to nie będą moje zeszyty do szkoły, tak jakby ten będzie na korepetycję, ponieważ będę miała w tym roku korepetycję z matematyki na 100%. I jakby nie patrzyłam w ogóle na okładki. Najbardziej mi tutaj tylko odpowiadało to, że tu są te fajne kolorki i jakby w każdej tej zakładce będę mogła sobie pisać coś innego, jakieś inne notatki robić i tak dalej, bo teraz będę w drugiej klasie i Za 2 lata jakby rocznikowo piszę maturę, więc chciałabym po prostu, wiecie, się przygotowywać powoli. I jeszcze taki jeden notesik, tylko że już w takim jakby normalnym rozmiarze, ponieważ i ten notes jest taki zwykły, nie ma tutaj żadnych tych kolorów. I kupiłam go dlatego, że ja jestem taką osobą, że ja bardzo lubię sobie planować każdy mój dzień. A w roku szkolnym prawdopodobnie będę dosyć zabiegana, ponieważ będę miała korepetycje, będę chodziła na siłownię, chcę się zapisać na zajęcia dodatkowe, dokładnie na pewien sport jakby, ale to tym powiem wkrótce na Instagramie, bo nie wiem dokładnie, czy pójdę. Wiecie, plus szkoła, jakieś tam rzeczy, więc będę po prostu zabiegana i będę chciała sobie wszystko po prostu rozpisywać, żebym pamiętała i to też jest mega fajne, że po prostu mogę te kartki sobie wyrywać, więc wszystko będę miała jakby cały czas na pierwszej stronie. Mam jeszcze dwa zeszyty, które będą jakby na ten rok szkolny z poprzedniego roku i to będzie taki jeden zeszyt w kratkę i taki zeszyt też przedmiotowy do matematyki i on też będzie, i też jest mega fajny, bo również na marginesie ma, na obu marginesach ma takie fajne ściągawki. Więc to też jest właśnie mega fajne, bo po prostu mogę sobie jakieś rzeczy tam przypomnieć. Więc to były wszystkie moje przybory szkolne na ten rok. Nie ma ich jakoś specjalnie dużo. Zapraszam Was jeszcze do haulu zakupowego z poprzedniego roku. Macie link w opisie. Tam jest moja wyprawka do pierwszej liceum, ta jest do drugiej liceum. Więc no, to wszystko na dzisiaj. To wszystko w dzisiejszym filmiku. Pa, pa.